Hej, siema wszystkim. Z tej strony Mateusz i jedziemy sobie kolejne szalone przygody naszą w Terrarię. Jesteśmy Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man! Ja jestem pewien, ale wydaje mi się, że spadł nam meteor. Więc spróbujmy go może najpierw poszukać i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Ty też. A, kurwa, jestem za szybki, nie trafiłem go. Posuwamy jak mały samochodzik. Chyba dalej. O! Silne. Różdżkę zajebistą sobie stworzyliśmy. Manę zżera. Boom. E, z rubinów. Rubiny i chyba złoto, czy coś takiego tam było. Siema ziom. Teraz możesz mi naskoczyć. sto procent hit. Hello, baby. O, zabiję ci syna. Zabiję ci i ciebie. Chodź tu. Spider-Man, Spider-Man and Sorcerer. Spider-Man and Sorcerer. Spider-Man, Spider Sorcerer. O, spłynąłeś, jak mi przykro. Co za dziwna roślinka? Siu, siu. Giń, łapaczu. Nie złapiesz mnie. Not this time, motherfucker. To w ogóle jakiś nowy biom. Chyba dżungla. Siu! Piranie, nienawidzę was. Siu! To są już naprawdę pi- piraniowymi piraniami. Siu! Siu! Fuck, jak tu jest dużo wody. Dobra, żyję. Pistolet na wodę. Czy na kulki śnieżne. Piu, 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 piu. Wbrew pozorom on wcale nie jest taki słaby. Poza tym szybko szczelny i daleko szczelny. To jest najważniejsze w tym wszystkim. Jej, kolejna gwiazdka. Będę jak mój ojciec. Będę magiczny. Będę miał pełno many. Wow, ile fantów. Spadaj, sio, sio. Powiedziałem ci, ja tu mieszkam. To moja jaskinia. Sio. Batman, no. Batman, nie, no. Batman, nie, nie, nie. Sio, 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 sio. sto procent hit. Hit rate. Bum, bum, bum. Jeszcze lepsze w połączeniu z kolcami do butów. Pozwala zjeżdżać po ścianie. Dawaj mi to i mo- mogę założyć, że się założyłem akcesoria. Spoko. Jestem Sorcererem, Wolverinem i Spidermanem. Wszystko naraz i po kolei. To co woli, jak woli.
I to, co, co mi teraz zrobisz? Co mi zrobisz? Jestem Spider-Man, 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 Spider-Man and Sorcerer, Spider-Man, Sorcerer, Spider, Sorcerer Man, Wolverino, Manobrak. Dokąd ja idę? Może jednak mi się pomyliło coś z tym meteorytem, albo spadł w drugą stronę. Nie wiem. Tyle pytań, zero odpowiedzi. Cóż zrobisz, jak nie, nie znajdziesz? Całkiem nieźle zbliżamy się ku końcowi mapy chyba, tak? Na to wygląda. Nie najgorzej. Szybko nam to... O! Oj, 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 oj. Szybko nam to nawet idzie. Bzium. Spider-Man, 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 niczego się nie boi. O, jaka tam jest dziura. Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. Piąk. Co to za troll? No. A. Bułka z masłem, ale był taki całkiem mocny. Uuu, te pazury działają. Tak, mamy pazury, proszę Państwa. I mieliśmy odszukać meteoryt, bo wydawało mi się, że mi gdzieś spadł jakiś meteoryt. Dobrze, że nas nie zabił tym wszystkim, tym samym. Ale po tej stronie lewej go nie ma. Także ciśniemy już do końca mapy, bo jesteśmy już bliziutko. To chodźmy na razie do końca mapy, bo już jest blisko. Co to za woda? Czemu ta woda się nie kończy? Co to ma być? Ja nie chcę zginąć. To będzie przez utonięcie. Niedobrze, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. Haha, ofiara losu. Dobra. I na dno poszedł. O, a to co to? Kolejna ryba. Ryba potwór. Nie, śpiący wędkarz. What the fuck? Co to robi śpiący wędkarz? E, panie. Halo. Pobudka. Oj, panie, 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 panie. Poszedł w i pół. Za nim! Żyjesz, panie. Wal dzielnie, gdzie jesteś? To będzie ognisko na plaży. Jak zajebiście, zawsze, zawsze o tym marzyłem. I wakacje. Wow, coś się przycięło. Albo one się tak dziwnie poruszają. A, one się tak poruszają. Robić mi światło, dobrze. Ten znacznie wydłuża czas oddychania pod wodą. Zajebiście. Sio, sio. A jakieś lepsze buty? No. Co mnie zaś bije? Sio, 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 sio. Nie mam czasu. Kurde mać.
Sio rekiny, sio! Daj ci fajne fanty. Trójząb ponadprzeciętny. Nie wiem, dawaj to. O, bomby. A mamy buty. Buty wodnego kroku. Energiczne. Można założyć, materiał pozwala chodzić po wodzie. Ale bajer. Pastozgon. Podoba mi się. Kurwa. Wow, ale mi zeżar życia. No i zajebiście. Dojdę, dojdę. Nie! Co? Obserwuje mnie zła istota. Jaka ta gra jest mroczna. To jest... Musimy sobie zmienić na górniczy hełm na razie, bo tutaj gówno widać. Oko Cthulhu budzi cię ze snu. Że co? Jak, jak to budzi cię ze snu? O kurwa! O kurwa! Co to jest? What the fuck? Jakie oko się kurwa obudziło? No kurwa pozwoliłem mu się obudzić? Co to jest? Goni mnie oko! O Jezus! W dupę. O ty chuju. Co to jest? Fuck you! Śniegiem mu w oczy. Ile to ma życia? Za dużo! Za dużo! Aha. Dwa, osiem, trzy koła życia. Nie wejdziesz tu. A, przenika przez obiekty! No! Spider-Man! Spider-Man mnie uratował w ostatniej sekundzie. No! Małe gówno wypuszcza jeszcze. Gwiazda z nieba! Zabij go! O życie, dziękuję. Ała, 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 ała. Gwia... Ała! No! Gapi się na mnie. Gapi się na mnie. No, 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 no. Nic nie widzę. Musi być widoczność. Wsiu! Hu, hu, hu. O shit, co się z tym dzieje? O kurwa! Czymś wypluło. Aaaa! Jezus, kurde mać! To oko jest pojebane! To oko stało się paszczą. No! Spider-Man! Spider-Man! Uh! Spider-Man! Spider-Man! Psiu! O, fuck. Nie wyszło mi to coś. O! Jezus Maria. Hu! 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 Ja cię pierdu. Życie. No kurde, podnieś to! Gnoju. Chodź do, chodź do taty. Chodź to. Nie widzę cię, ale cię widzę. Wyczuwam cię. O kurwa, jeszcze do, tylko wody mi tu brakowało. Ja! Wygrałem! Uhu!
Oko Cthulhu podniosło klęskę. Mam na ciebie oko, fuck you bitch. Od wschodu nadciąga armia goblinów. No ja pierdolę, że co? Ja chcę tylko na koniec świata i jeszcze kawałek dalej. Czemu tu musi być za każdym razem jakieś zło złe? Od wschodu nadciąga. No to spoko, ja jestem na zachodzie. Chyba że mam co bronić w domu? Przybyła armia goblinów. No i władców jest. Kurde mać. Dobra, to się wracam do domu, bo nie wiem. Mnie tam rozpierdolą mi mój zameczek. Zobaczmy, co tu się dzieje. Armia goblinów. Pokonano zero procent. Wow! Sorcerery! Fuck you! Ja jestem jedynym sorcererem. Pokonano dwa procent. Ludzie! Brońcie posiadłości, co wy sobie myślicie? Kurde, rozpierdolili mi drzwi! Jak mogli? Ja wam dam. Sztuczka jak z tym. O. O matko, ile tego badziewia. A to co? Johnny? Johnny? What the fuck, kim jesteś? What the fuck? Johnny! Sio! Ja tu jestem jedynym słusznym sorcererem. Wypierdalać. A ty skąd się tu wziąłeś? Nie powinieneś się tu wziąć. Już tutaj zablokowałem wszystko, co się dało. No, frajery. Siu, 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 siu. Co to za, co to za śmieszny chopek? Kim ty jesteś? Potrzeba mi ryba, a ty ją... A to ten śpiący hipek jakiś. I co, on u mnie teraz śpi? Aaa! Śpiący hipku! No! Przeżył. Ostatnio zatonął i... a przeżył, więc w sumie spoko. Ile ja tego pokonałem? trzynaście procent. Walczyć! Dobrze! Walcz o życie! O śmierć! Walczyć! Przydajcie się na coś darmozjady. Darmozjady walczyć! O, patrzcie na tego rybaka. Patrzcie, jak walczy. Jak mu dobrze idzie. Dobrze mu, dobrze robisz. Walcz! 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 O kurwa, zginąłem. Ale jajca. Musimy tu zrobić dobrze, o. Tak. Ła, musiałbym jeszcze od góry. No ja pierdolę! Ła. No! Tam tu postawiłem klocka. Nie stawiajcie nigdy klocka pod sobą. No! Znowu zaraz zginę! Nigdy! Miksturka. Fuck. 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 Dajcie mi żyć. Tę miksturkę w spokoju sobie popić. O, już mi lepiej. No. Trzeba się teleportować tu? Nie, fuck you.
Bziu, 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 bziu. Ała, ała. To jest oszustwo, że mogą strzelać przez ściany! Kurde. Kula chaosu. czterdzieści sześć procent. Dobra. Fuck. No te sorcerery są jakieś pojebane. Ja też chcę strzelać przez ściany. Tak oszukiwać jak im. Jadę was, kurwy, na haksach, tak, kurwa? Tak? Tak, kurwa, myślicie sobie? Że jedziecie mnie na haksach? Kurwa! Kurwa! Eh. Eh, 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 eh. Hehehe. Jeszcze raz to samo. Tylko teraz będzie dobrze. A ty co tam robisz? Kuźwa, zamiast mi tu pomóc walczyć. Skakuj. Hehehe, he, ha, ha. Będę se cheatował jak wy. Chodź. A, bo teraz mi włażą od spodu. Ten też tam bezużyteczny. No co on robi? Co on robi ten Dylan? Jaka popierdółka. Jaki to jest bezużyteczny ziomek. To się w dupce nie mieści. Spider-Man, Spider-Man, wsiu, wsiu. Z sufitu ci napierdalam. O ty kurde. Co? Przywo- Dy- Dylan zostaje zgładzony? To możliwe? Chyba tak. I to teraz. Jak już to wie. Już wygrałem. Bułka z masłem. I co, i co, i co, i co? Uciekasz teraz nagle. Uciekasz, wieśniaku. Teraz to za późno. Teraz zbiję wszystkich. Za Dylana! Za Dylana! Driada Tatiana nadchodzi? What the fuck? Co to rzecz jest? Fuck you. Co to za Driana? Musimy pochować Dylana. Był zacny członek naszej społeczności. Żartuję, ale... No, co to za jaja? Co ja tu mam? Harpun. dwadzieścia sześć obrażeń dystansowych? I z czego to napierdziela? Nie wiem. Ech, otwórz się. Łożesz ty! Łożesz ty, teraz wszystkie narwale są moje. Dylan, ty żyjesz? Miejsce jest już zajęte. To co on? On mi żyje? O, żyjesz! Dylan! Nie, ty jesteś Ryan teraz. Ryan! A przewodnik Ryan nadchodzi. Ryan, jesteś synem Dylana. Tamtych Dylanów. A to co?
Aha, kula chaosu to ja. I tu też kula chaosu to ja. Ojejku, no. Bywa, zdarza się najlepszym. A ty jesteś Johnny. Johnny the Smith. Zadanie masz dla mnie jakieś i nie mogę odmówić. A wiesz co, pałuj się. Choć dobrze walczyłeś. Zrobię dla ciebie wyjątek. A ty kim jesteś? Co robisz na moim dachu? Jestem Spider-Manem, tylko ja mogę tak się wspinać. Spider-Man! Co to jest status? Status pięć procent zepsucia. Jesteś tak blisko. A dziękuję. Sklep. Żołądź. Brudna laska. Brudna laska? Magicznie przesuwa ziemię. <gasps> Ale to brzmi jakoś bajerancko. Jak to chcę. Trawiasta ściana. Kwiecista ściana. Planterowa skrzynka migotków? Nie wiem. Ale tanie, to kupuję. Rzucona przez moje poprzednie ofiary. Uuu. Uuu. Niemoc? Chyba Jojo kolejne. Takie lepszejsze. Dobra. Wróciliśmy. Czas na nurkowanie. Pyk! Czas na miksturę szybkości. Pyk! O, mój pomnik. Czy ten grobek bardziej. Ja pierdzielę, ten harpun tutaj w wodzie to jest jeszcze gorsza rzecz niż była tam. I co, jak wyskoczę? Mogę? Nie, nie mogę. Zablokował się. Idziemy do tej piramidy. Tu nie coś powrzucam bezużytecznego. Dawać mi to. Jo, co to jest? Co to jest? Szata faraona! Przedmiot wyglądu! Maska faraona! Przedmiot wyglądu. Jakie fajne rzeczy. Hehe. Jestem faraon, jestem faraon i jestem fajny. Proszę składać mi dziewicę w ofierze i, i dawać mi kupę hajsu, budować mi piramidy, budować piramidy, budować piramidy, budować piramidy. Dużo różnych fajnych rzeczy możemy tu porobić. Fajna gierka, fajna. Dobra, ale zakończymy tutaj ten epizodzik. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego. Hej!